Ostatnio ktoś zadał nam pytanie, jaki ma, jaki ma robić trening w zależności od ilości dni, które może na ten trening poświęcić. Odpowiedź na to pytanie nie jest tak prosta, żebym mógł udzielić na nie e, szybkiej odpowiedzi. Dlatego zaprosiłem tutaj Kacpra Bąkiewicza, zawodnika sportów sylwetkowych, żeby razem z nich, żeby razem z nim em, porozmawiać troszeczkę właśnie o tym, ile dni trenować i w zależności od tego, ile masz dni, jaki system treningowy do tego dopasować. Kacper, jesteś kulturystą, <laughs> więc na treningu zjadłeś zęby.
Jestem zawodnikiem sportów sylwetkowych.
Przede wszystkim pytanie pierwsze. Ile według Ciebie należy robić treningów w tygodniu, żeby skutecznie budować masę?
Minimum dwa razy w tygodniu. Wydaje mi się, że to jest taki optym, to jest taka optymalna ilość, żeby już dostarczyć odpowiednią ilość stymulacji oraz regeneracji, żeby dać ciału możliwość do procesu adaptacji, do wzrostu i anabolizmu.
No, ja kiedyś uważałem, że więcej to jest lepiej, ale, ale nie od razu, nie że siedem razy w tygodniu, bo teraz jeśli ktoś na przykład kupuje plan treningowy i tam jest w ankiecie takie pytanie, ile razy w tygodniu chcesz trenować, jak mi ktoś daje pięć albo sześć albo siedem, bo też się czasem tak zdarza, to z reguły muszę tych ludzi tak hamować, nie? Bo kiedyś jakby uważałem, że właśnie te cztery pięć dni w tygodniu to jest super, tylko że dzisiaj jakby trochę zmieniłem nastawienie, bo cztery i pięć dni to jest super, ale jak jesteś młody, jak masz czterdzieści lat, to cztery pięć treningów już może być dosyć trudne do zrealizowania i w tym momencie te trzy to jest taka świetna baza, która jest dobrym początkiem.
Zwłaszcza że najnowsze badania jasno pokazują, że żeby skutecznie budować masę mięśniową, należy i warto trenować albo do upadku, albo blisko upadku mięśniowego, co przekłada się na to, że potrzebujemy o wiele więcej czasu, żeby dać organizmowi się zregenerować, a trenując pięć razy w tygodniu siłowo jest to bardzo ciężkie, zwłaszcza że mówimy tutaj o osobach, które mają już trzydzieści pięć, czterdzieści, czterdzieści pięć lat i nie mają tak szybkich zdolności regeneracyjnych jak my, młode chłopaki po dwadzieścia osiem.
Wy młode chłopaki możecie trenować ciężko, my czterdziestolatki musimy <laughs> już troszkę się oszczędzać. Natomiast wiesz, o ile temat dotyczy tylko i wyłącznie siłowni, sprawa jest prosta. trzy cztery treningi super.
Mhm.
Ale co w momencie, jeśli się łączy? No bo jednak bardzo wiele osób w tym momencie łączy treningi siłowe z jakąś formą na przykład biegania i w tym momencie, wiesz, zawsze trzeba się zastanowić, co jest ważniejsze. Bo generalnie, wiesz, jak prowadzę ludzi, którzy ćwiczą to i to i zależy im na maksymalnej możliwej formie i w siłowni, i w bieganiu, to ja z reguły staram się wprowadzać periodyzację. Czyli w jednym okresie skupiają się bardziej na bieganiu, a w innym okresie bardziej na siłowni. Więc wtedy z reguły są trzy treningi siłowe, dwa biegania lub odwrotnie, trzy biegania i dwa siłowe jako taka baza do tego, żeby utrzymać masę mięśniową.
Idealnie. Okej, więc w przypadku, gdy dana osoba ma dwa dni treningowe w tygodniu do dyspozycji, Ja tutaj w stu procentach podpisałbym się pod tym, żeby po prostu każdy trening skupiał się na przetrenowaniu całego ciała, czyli trenowanie systemem full body workout. Co powiesz o tym?
Zdecydowanie. No nawet nie wyobrażam sobie jednego rozwiązania, dlatego że no dzisiaj wiemy, że jeden, jeden bodziec w tygodniu na grupę mięśniową to jest zdecydowanie za mało.
Jest sama.
Bo o ile jesteś osobą, która trenuje naturalnie i to jest jedyna słuszna droga, to w tym momencie, em, jeśli raz zrobisz trening na daną grupę mięśniową, no to ona rośnie maksymalnie do trzech dni, a później to się skraca do dwóch dni.
Mhm.
Dlatego jeśli masz tylko dwie jednostki treningowe, absolutnie e, F B W tylko. Tu podzielenie jakiegokolwiek ciała na jakąkolwiek inną, y, y, inne części, typu upper, lower, push, pull, góra, dół, to się nie sprawdzi.
Nie ma sensu.
Czyli przy treningu dwa razy w tygodniu F B W, a przy trzy razy?
Tutaj bym się zastanawiał i też bym zapytał się, jaki jest priorytet danej osoby, bo pierwsze, co rzuca mi się w oczy, no to skupienie się na przykład na treningu push-pull legs, który teraz jest uwielbiany i e, gdzieś tam bardzo dużo się słyszy, że e, mnóstwo osób trenuje tym planem, aczkolwiek jeżeli na przykład priorytetem będzie góra ciała, czyli upper body, dlaczego nie rozwiązać tego w sposób następujący?
Mhm.
Zrobić trening push, zrobić trening pull, a potem zrobić trening full body workout, żeby dostarczyć podwójnie stymulacji w tygodniu na partie priorytetowe, czyli górne, a nogi jako partie niepriorytetowe potrenować, przetrenować raz w tygodniu, ale dać im taką odpowiednią ilość stymulacji, żeby też zachowały swoje proporcje, a nawet rozwijały się proporcjonalnie.
Mhm. F B W. Mhm. <laughs> Śmiesznie, że to powiedziałeś, bo ja właśnie bardzo często dokładnie w ten sposób rozpisuję plany, czyli jeden trening push, drugi trening pull, a trzeci trening to jest F B W właśnie po to, żeby stymulacja każdej grupy mięśniowej była dwa razy w tygodniu.
Bardzo fajny system.
Bo i to, to jest super system, ale na przykład dla osób, które trenują troszkę dłużej, yy, to można by zrobić jeszcze to troszeczkę inaczej, czyli zrobić jeden trening, który będzie upper, czyli górna część ciała, drugi trening lower, czyli dolna część ciała, a trzeci F B W.
I full body workout, oczywiście.
Właśnie, żeby dać też tą stymulację, e, stymulację każdej grupy mięśniowej dwa razy w tygodniu.
Bo tutaj pamiętajcie, że trening pull to nie są tylko plecy, tył barku, to również są dwójki, to również są pośladki.
I biceps.
Tak samo jak trening push to nie są tylko klata i bary, to są również mięśnie czworogłowe uda, dlatego ten system tutaj moim zdaniem będzie idealny. Ok, idąc dalej, przenosząc się w troszeczkę bardziej zaawansowany tryb treningu siłowego, mamy do dyspozycji cztery dni w tygodniu, co już jest naprawdę olbrzymią ilością i uważam, że dla dziewięćdziesiąt procent populacji jest to ilość wystarczająca na pewno.
Cztery dni.
W sensie, mhm. moim zdaniem trenowanie pięć sześć razy w tygodniu to jest już naprawdę objętość, która jest dobra tylko i wyłącznie dla y, kulturystów open, którzy oczywiście procesy regeneracyjne są o wiele przyspieszone ze względu na rzeczy, które biorą i styl życia, jaki prowadzą.
Za dużo, to jest za dużo. Czego nie polecamy, ale masz też jeszcze sportowców amatorów, którzy trenują inne rzeczy.
Oczywiście. Tak.
Ja na przykład trenuję teraz sporo ludzi pod Hyroxa.
Mhm.
No i w tym momencie, no tutaj Raz im daję cztery dni treningowe, raz im daję pięć dni treningowych, nigdy nie więcej, bo człowiek już nie jest w stanie się zregenerować trenując więcej razy.
Okej.
No chyba że to jest jakiś okres taki ala obóz treningowy, no to w tym momencie przez dwa tygodnie można zrobić więcej. Tylko teraz pytanie, bo teraz jeśli mamy cztery dni do dyspozycji, to ja z reguły męż- kobietom rozpisuję treningi upper-lower, czyli jeden trening góra, drugi pośladki, nogi, pośladki.
Mhm.
Zawsze musi być napisane, że pośladki, nie tylko, że nogi.
Tak.
Bo panie chcą mieć duże pośladki, ale nie mieć dużych nóg.
Smukłe uda.
Natomiast u mężczyzn tutaj się właśnie świetnie sprawdza push-pull albo przód-tył, prawda?
Tak.
Bo to zależy, zależy jak to, jak to traktować.
Albo przód, tył.
I wtedy każda grupa mięśniowa jest trenowana dwa razy w tygodniu yy, i to jest bodziec w zupełności wystarczający do tego, żeby skupić się na priorytetach.
Mhm.
A gdzie w tym wszystkim jest miejsce na split? <laughs>
Split no. i... Tutaj jest, tutaj jest ciekawostka, bo y, split był kiedyś uwielbianą formą treningu przez wszystkich kulturystów zawodowych, tych startujących w zawodach mister Olympia i tak dalej.
No. I wszystkich początkujących.
Teraz, tak, teraz y, tak naprawdę bardzo często już odchodzi się od tego schematu i nawet mister Olympia, Derek Lunsford czy Samson Dauda trenują systemem push-pull legs, ale na przykład nasz najlepszy polski kulturysta Open, czyli Krystian Wolski, trenuje systemem split i mówi, że dla niego trening jest dobry tylko i wyłącznie, kiedy jest świadom tego, że na jednej jednostce treningowej jest w stanie po prostu zniszczyć daną partię do granic ludzkich możliwości. No. I dla takich osób, które pragną od treningu o wiele, wiele więcej, pragną się zniszczyć, split jest fajną formą treningu, tylko tutaj naprawdę trzeba już poświęcić całe swoje życie na regenerację poboczną i na zadbanie o sen, o jego higienę, o to, żeby na każdym treningu być wypoczętym i tak dalej. No nie jest to na pewno optymalna forma treningu dla nikogo.
Od razu tutaj gwoli ścisłości, my przez pojęcie zniszczyć, my to pojęcie bierzemy w cudzysłów, bo oczywiście wiadomo, że trzeba stymulować, a nie niszczyć, ale jakoś tak się przyjęło, wiecie, od dawnych czasów, że jak ktoś robił trening, to, to robił destrukcję.
Tak, oczywiście. Destrukcja.
Oczywiście my nie, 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 nie dążymy tego, żeby faktycznie zniszczyć coś w naszym ciele, tylko pod tym pojęciem zniszczyć my jakby rozumiemy ciężki trening danej grupy mięśniowej, że grupa się pompuje, że czuje, że zmęczenie danej grupy mięśniowej i faktycznie czuje, że ten trening był zrobiony na, na sto procent.
Pada teraz pytanie od wielu pewnie ludzi, to w jakim wy aktualnie systemem trenujecie i dlaczego, Szymon?
Ja aktualnie trenuję coś, co faktycznie to jest najrzadziej stosowany w moim treningu system i to jest F B W.
Okej.
Ale doszedłem do wniosku, że już tyle lat nie trenowałem tym systemem, że Stosuję go w tym momencie, żeby ten trening był troszeczkę lżejszy. Natomiast jeszcze niedawno trenowałem po prostu metodą push-pull, którą bardzo lubię.
Okej.
A ty jak trenujesz?
Ja natomiast, tak jak zawsze trenowałem pięć razy w tygodniu, tak od półtorej roku i to się u mnie sprawdza genialnie i idealnie, trenuję cztery razy w tygodniu i z racji, że plecy są moim głównym priorytetem, bo miałem dość duże dysproporcje, które na szczęście już wyrównałem między przednią taśmą a tylną taśmą, trenuję systemem push, pull, następnie robię nogi i barki i następnie robię plecy i klatkę piersiową, tylko klatkę piersiową mam w minimalnej objętości, bo to jest moja dominująca partia, więc jakby całą objętość główną poświęcam na rozwój pleców, tylnego oktonu barku i tak dalej. Ale uważam, że właśnie trenowanie cztery razy w tygodniu dało mi w końcu tą świeżość i to, że na każdy trening czekam z utęsknieniem.
Mhm.
Bo jak trenowałem pięć razy w tygodniu, to miałem taką świadomość, że jest tego naprawdę dużo i nie mam odpowiedniej ilości czasu, żeby się zregenerować i też psychicznie nastawić na ten trening, a teraz wiem, że trenuję tak naprawdę systemem czasami jeden jeden, czyli jeden dzień treningowy, jeden regeneracji, albo dwa dni treningowe, jeden regeneracji i już nie mogę się doczekać kolejnej jednostki, mm.
Za dużo, no, za dużo.
więc to jest naprawdę fajny system, ale aktualnie jakby trenuję po to, żeby rozwijać sylwetkę i żeby wygrywać zawody, latam po świecie i startuję, ale już od stycznia zamierzam skończyć sezon startowy i pójść troszeczkę bardziej w stronę takiej hybrydy, czyli rozwoju też funkcjonalności, rozwoju takiego, takiej holistycznej siły, więc tutaj może wrócimy z jakim, za jakiś czas do tego materiału i przegadamy mój obecny plan treningowy, bo na pewno dla wielu z Was będzie to zaskoczeniem, bo będę starał się połączyć jakby coś innego, co też może być jakby fajnym systemem i taką świeżością, jeżeli chodzi o...
Coś innego.
Tylko nie wiem, czy wtedy będę mógł się za... nazywać pełnoprawnym zawodnikiem sportu sylwetkowego.
Jakąś ksywę nową ci wymyślimy po tych dziewięciu latach. Ale tu jeszcze warto wtrącić jedną rzecz, bo mówiliśmy o tych ciężkich treningach cztery pięć razy w tygodniu. Powiedziałeś, że trenując pięć razy w tygodniu trzeba się poświęcić, że musi być regeneracja. Mhm. I to jest bardzo ważne, żebyście rozumieli, że jeśli trenujecie ciężko, to jest takie piękne powiedzenie, że jakości treningu musi dorównywać jakość diety i regeneracji.
Oczywiście.
To nie, że tylko ciężki trening i więcej mnie nie obchodzi, bo jak jest trening ciężki na poziomie dziewięćdziesiąt procent, to dieta też ma być na dziewięćdziesiąt procent i regeneracja tak samo. Tutaj jakby nie można tego odłączyć, bo oczywiście można tylko trenować i nie patrzeć na inne parametry, ale takim czynnikiem, który zawsze jest nadrzędnym, jeśli chcesz zmienić swoje zdrowie, to jest sen. Czyli zawsze musi, trzeba poprawić jakość snu i długość snu, żeby spać te osiem dziewięć godzin na dobę, bo to podobno generalnie jest tak, że po przespaniu dziewięciu godzin człowiek czuje się następnego dnia, jakby wygrał szóstkę w totka.
Tak. I tutaj jeszcze wracając do tego pierwszego tematu, który poruszaliśmy, że Ilość dni dwa to jest minimum tak naprawdę, ale jeżeli ktoś jest na tyle zapracowany, że ma tylko jeden dzień do dyspozycji w skali tygodnia, to po prostu niech trenuje i niech to robi, nie rezygnuje.
Też można zrobić super formę.
Ale można też zrobić tak, że jeden trening w tygodniu będzie miał na siłowni, będzie to full body workout, a drugi trening w formie uzupełnienia będzie sobie robił w warunkach domowych, gdzie też w fajny sposób, może nie takim, e, ciężarem zewnętrznym, ale też przetrenuje całe ciało i dostarczy jakiś fajny bodziec. Więc jakby nieważne ile mamy czasu w tygodniu, zawsze warto trenować. I dzisiaj również dostałem bardzo fajne pytanie od, e, od pewnego pana w komentarzu na YouTubie. Mam trzydzieści siedem lat, czy opłaca się zacząć trenować? Oczywiście, że tak. Jakby opłaca się ten zacząć trenować w wieku szesnastu lat, trzydziestu, czterdziestu pięciu, a nawet sześćdziesięciu, dziewięćdziesięciu siedmiu.
dziewięćdziesiąt siedem.
Zawsze jest odpowiedni czas na to, żeby zacząć się ruszać, zacząć dbać o siebie, zacząć się zdrowo odżywiać. Naprawdę nie ma nic lepszego niż to uczucie, e, kiedy czujesz się lekki, kiedy, e, po prostu patrzysz w lustro i się uśmiechasz, jesteś sprawny, zadowolony.
I ja mogę powiedzieć trochę inaczej, bo powiedziałeś, że możesz jeden trening zrobić w siłowni F B W, a drugi w domu. Okej, ale możesz też zrobić jeden trening F B W, a drugi trening iść na basen. Albo iść pograć w squasha, albo w badmintona, w cokolwiek.
Oczywiście, oczywiście, że tak. Oczywiście, że tak.
Słuchajcie, każda forma ruchu jest dobra, nie tylko siłownia. Wiadomo, my jesteśmy trenerami fitness, więc wychodzimy od siłowni, ale uwierzcie mi, że siłownia nie jest w niczym lepsza od pójścia gry w squasha.
Oczywiście. Tak.
Jeśli chodzi o ruch, macie po prostu się ruszać, mamy się ruszać, wszyscy mają się ruszać, wszyscy będziemy dzięki temu zdrowi.
Tak. Więc niezależnie ile dni w tygodniu jesteście w stanie wydysponować na trening siłowy, warto jest trenować, tylko zawsze też warto podejść do tego w sposób racjonalny i inteligentny, żeby się nie zniszczyć. Tak jak tutaj wcześniej, e, powiedzieliśmy, tylko dostarczyć odpowiednią ilość stymulacji, żeby zadbać o to i przede wszystkim trenować całe ciało, nie pomijać żadnych partii. To też jest bardzo ważny element.
Trenujcie nogi.
Trenujcie nogi.
Zdecydowanie. I tym optymistycznym akcentem dziękuję bardzo. Kacper Bąkiewicz, zawodnik sportów dodatkowych, Szymon Moszny, dziękujemy Wam bardzo za uwagę i dziękujemy za to, że jesteście z nami już od tych dziewięciu lat.
Bardzo dziękuję. Bardzo się cieszymy i zapraszamy na kolejną dawkę świeżych materiałów.
Do zobaczenia.